Proszę Państwa, od dłuższego czasu powtarzam, że chyba mi pewne rzeczy się układają w jakąś logiczną całość, że jednak pewne historie, które się wokół nas dzieją, na całym świecie zaznaczam, to jednak jest swego rodzaju stawka. Cały ten plan zmiany porządku świata związany z tym, co głosi Światowa, e, Światowe Forum Ekonomiczne, e, realizują wszystkie kraje, bez względu na to, czy one są w stanie wojny z Rosją, z Ameryką, czy z kimkolwiek innym. One realizują to wszystko. Cyfrowy pieniądz, te wszystkie pandemie i tym podobne historie. Czy z wojną tak to wygląda? Nie wiem, ale też tak jest taka możliwość, chociażby dlaczego? Proszę Państwa, Ameryka koniecznie chce, żebyśmy wszyscy wojowali tutaj z Rosją, tu na naszym terenie. Tylko nie zapominajmy o tym, że Ameryka graniczy z Rosją. Granica między Rosją a e, Stanami Zjednoczonymi w najbliższym miejscu wynosi cztery kilometry, czyli po prostu nie jest to duża odległość. Mogliby tam sobie powalczyć, nie? Ale oni nie chcą walczyć. Oni chcą wyniszczyć Europę po prostu i na tym to wszystko polega. W związku z tym powstaje pytanie, czy ci, którzy rządzą w Europie, to są takimi debilami? No trudno w to uwierzyć raczej. Są po prostu przekupni. Jeżeli szefowa Komisji Europejskiej, zresztą nawiasem mówiąc, nikt tych komisji, tej całej Komisji Europejskiej nie wybierał. Wybrali ich ci, którzy rządzą światem. I oni po prostu działają na naszą niekorzyść. Ona kupiła tych szczepionek przeciwko kowidowii po dziesięć sztuk na jednego człowieka w Europie. Miliardy na tym zarobili. Wszyscy, ona też. Zresztą afery z tymi szczepionkami się co chwilę pojawiają, a to w Wielkiej Brytanii, a to w Stanach Zjednoczonych, ostatnio w Niemczech. W Polsce cisza jest. Nawet już się nie mówi o tych, że maseczki były jakieś bezsensowne. Nawiasem mówiąc, lekarze mówili, żeby raczej tego nie stosować. No tak to po prostu wygląda. Proszę Państwa, gdyby Amerykanie chcieli faktycznie wojować ze Stanami Zjednoczonymi, nie musieliby przyjeżdżać do Europy. Najlepiej niech oni tą Europę po prostu opuszczą. Europę i inne zakątki świata, niech się wezmą za swoje granice, za swoich emigrantów i tak dalej, i tak dalej. Tylko problem polega na tym, że to wszystko, co się dzieje, ten cały burdel światowy, to taki ma być, to nie jest przypadek. Ludzie mają być głupi, wystraszeni, wierzący w każdą bzdurę, jedzący wszystko, co im się poda i nie zastanawiający się co, gdzie, jak, po co i dlaczego i czemu to służy. Takie, tak, tak to ma wyglądać.
I niestety to jest na całym świecie, we wszystkich krajach, mniej lub bardziej, w niektórych krajach europejskich jednak jeszcze jakieś resztki, no, chciałem powiedzieć, że resztki przyzwoitości, nie sądzę. Po prostu bardziej się boją po prostu ci rządzący i to tak jakoś na lajtowo to wszystko się przeprowadza. A u nas ciągle się mówi wojna, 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 wojna. Proszę Państwa, nie chcę, nie, nikt nie chce wojny. Nie chcemy wojny, Rosja też nie chce wojny. Nawet jeżeli jest to ustawka, bo też tak może być. Proszę Państwa, dla tych, co rządzą światem, państwami, milion, pięć milionów trupów to żaden problem. Izrael sobie nic nie robi z kilku tysięcy zamordowanych, zabitych dzieci w, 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 w strefie Gazy. Nawet O N Z palcem nie kiwnie, bo te wszystkie organizacje, Światowa Organizacja Zdrowia, O N Z to jest jedna wielka ściema. Jeżeli nowy porządek świata, to powinien być oparty na przejrzystych, jasnych zasadach. Ale kto tego chce? No nikt tego nie chce. No przecież rządzący nie chcą. Rządzący chcą mętną wodę, chcą taki mały bałaganik, bo w tym bałaganiku, <coughs> bałaganiku łatwiej rządzić, a przede wszystkim najlepiej zarabiać. Proszę Państwa, dzisiaj widziałem wywiad Tuckera Carlsona z facetem, który jest milionerem, miliarderem amerykańskim, ma czterdzieści pięć lat. I wiecie, jaki on ma sobie teraz, no, pomijam jego działalność zawodową, ale wiecie, jaki on sobie cel w życiu przyjął? Żeby się odmłodzić do osiemnastego roku życia. Zatrudnia trzydziestu lekarzy i już tam o ileś dni zmniejszył proces starzenia, odwrócił ten proces starzenia i chce mieć osiemnaście lat po prostu. To znaczy ciało, żeby wyglądało na osiemnaście lat, żeby się nie starzał. Proszę Państwa, tak to wali w łeb tym wszystkim, którzy mają nadmiar pieniędzy. Tak to wali w łeb tym wszystkim, którzy mają nadmiar pieniędzy. Tylko że niestety im wali w łeb, a my za to wszystko płacimy. Ten pan ma trójkę dzieci, rozwiódł się. No podejrzewam, że jak był tak no, nastawiony do siebie, metroseksualny, to nie chodzi o uprawianie seksu w metrze, tylko po prostu nastawiony na siebie, na swój wygląd i tak dalej, i tak dalej, to pewnie żona nie mogła wytrzymać. Tak to się, <laughs> proszę Państwa, odbywa. Tak się to Państwa odbywa. Jeżeli się ludzie na świecie nie obudzą to i, i nie zaczną zmieniać, nie zaczną, no po prostu niestety yy, wywierać naciski na tych, którzy rządzą, bo może gdzieś jakieś tam zmiany yy, mogą zajść. Proszę Państwa, każdą najbardziej pozytywną zmianę technologiczną, yy, informacyjną można przekuć na dobro człowieka i na zło człowieka. Wszystko zależy od tego, kto tym dysponuje. Pomyślcie Państwo o tym w dobrze pojętym interesie. Miej odwagę być, być mądrym, jak mówił Horacy. Miłego dnia Państwu życzę.